Dzień dobry Państwu z bańki. Szanowni Państwo, dzisiaj opowiem Państwu, zachęcony tym, że rzeczywiście wsparliście mnie po moim ostatnim materiale, kiedy opowiedziałem Wam o tej mojej sprawie, o tych nowych wydarzeniach. Opowiem Wam o agenturze wokół mnie. Znaczy, Szanowni Państwo, jak pamiętacie, toczę z nimi batalię z różnymi tutaj prokuratorami o to, żeby mieć dostęp do akt sprawy. Jak wiecie Państwo, miałem dostęp tylko do akt sprawy w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Te akta były niezwykle ważne. Nie mogę powiedzieć, co tam przeczytałem, mogę tylko mówić o tym, że jestem bardzo zbudowany tym, bo rzeczywiście to posłuży do tego, że jestem ewidentnie niewinny. Natomiast moje zdziwienie wzbudziło to, że w sprawie Pegasusa, w której jestem osobą poszkodowaną, pokrzywdzoną, zabroniono mi dostępu do akt niejawnych. I wiecie Państwo, do akt niejawnych miał dostęp Rubcow, szpieg rosyjski, kilkakrotnie będąc podejrzanym, a ja jestem osobą poszkodowaną i nie. No i motywowano to jakimś tutaj, prawda, dobrem wymiaru sprawiedliwości. To nie ma dobra wymiaru sprawiedliwości, okazuje się, że jest dobro CBA i dobro ograniczonej grupy ludzi, którzy usiłowali ukryć i w jaki sposób lokowali wokół mnie agenturę, wokół mojej rodziny, wokół rodziny Janka, jakich perfidnych metod używali, bo nie mogli przez tyle lat znaleźć nic, co mogłoby doprowadzić nas rzeczywiście do skazania. I wiecie Państwo, burza teraz ta ostatnia nastąpiła po tym, kiedy zdobyliśmy naprawdę zero-jedynkowe materiały. One będą w książce, one już są wysłane do prokuratury krajowej przeciwko między innymi pani prokurator Siwiec, Wąsikowi, no i mojej pani obrończyni. To była jedna z osób z tej agentury. Pytania do pani obrończyni były takie. W związku z publikacją medialną proszę odnieść się, proszę o ustosunkowanie się do poniższych informacji. Proszę się odnieść do informacji, o czym rozmawiałeś telefonicznie z Maciejem Wąsikiem. To jest numer 602 i tak dalej, końcówka 602, 5.10.2020, 15.10.2020 roku, 11 11 minut 19 sekund, czas trwania połączenia 16.10.2020 roku 9:48, 14.02, 23.10, czas trwania połączenia 14:37, już nie czytam tych dokładnych, 29.09, 26.10, 18:12, czas trwania połączenia 36 minut 52. Wiecie Państwo, szczególnie przykrym jest to połączenie <laughs> właśnie tego 26, 18:12 do 36 minut. Pamiętajcie, że ja zostałem następnego ranka aresztowany, zatrzymany, ciężko pobity. No, trafiłem do szpitala. Nie było tam pani obrończyni. Ze szpitala bielańskiego, w którym no, lekarze stwierdzili, że ja muszę leżeć. Wywieziono mnie pod pretekstem położenia mnie, bo tam nie było miejsca, był szpital covidowy, do szpitala na Solcu. W szpitalu na Solcu sfałszowano dokumentację medyczną. Był pan lekarz Kania, który koniecznie chciał mi dawać jakieś zastrzyki, chciał mnie w jakiś sposób jeszcze po raz kolejny badać. Były wszystkie badania, włącznie z rezonansem, ze wszystkimi, które jednoznacznie twierdziły, no wiecie Państwo, samo to, że dostałem zastrzyki przeciwzakrzepowe. Koniecznie, było zagrożenie. Pobito mnie, kiedy wywieziono mnie przed izbę przyjęć, zerwano z noszy i wsadzono na siłę do samochodu CBA. Tam cały czas też mnie dręczono, nie dawano mi wody, specjalnie puszczano głośną muzykę. Kiedy ja coś mówiłem, to przygłośniano tą muzykę, mówili, że nie słyszy. Z wenflonem w ręku, skute ręce i nogi, pomimo tych zastrzyków przeciwko zakrzepowych, pomimo tego, co się ze mną działo, zagrożenia życia. Zawieziono mnie do tego Lublina i tam, pamiętacie Państwo, 3 razy nie chciano mnie przyjąć do izby policyjnej. Raz mnie zawieziono i zrobiono mi ten zastrzyk w brzuch na siedząco w samochodzie CBA przed szpitalem. Cały czas to było w atmosferze bicia, wyzywania, ciągnięcia mi po ziemi. Ja miałem problem z chodzeniem, z poruszaniem się. To zresztą określają później lekarze więzienni też. Kolejne o wyjęcie wenflonu z ręki. Policjanci byli przerażeni, że można mnie było w ten sposób tak kuć, wodzić mnie z tym wenflonem. Coś niebywałego. I tak mnie traktować, i tak mnie szarpać. No, można było mi zrobić wielką krzywdę. Jakby mi porozwalali żyły, to pewnie bym się wykrwawił. I wiecie Państwo, Później wezwano do mnie karetkę. Policjanci wezwali do mnie karetkę, bo po prostu przyjęto mnie tam po tym, kiedy zaczęto wrzeszczeć na komendanta policji z Lublina. Pani prokurator i pani obrończyni nie zadbała o to, żeby zabezpieczyć monitoring. A dlaczego nie zadbała? Skończyliśmy na tych połączeniach i na tym połączeniu, szanowni państwo, wieczór przed aresztowaniem. I pytanie drugie. Jak jako obrońca Tomasza Szwejgierta mogłaś utrzymywać kontakty z wiceszefem służb Maciejem Wąsikiem bez poinformowania o tym swojego klienta? Jak uzasadniałaś sobie reprezentowanie Tomasza Szwejgierta przed sądem i jednoczesne branie pieniędzy za obciążanie go i nagrywanie jego bliskich? Ponownie proszę o odniesienie się do informacji, że byłaś płatnym informatorem CBA. Proszę się odnieść do informacji, że za listopad 2020 roku wystawiłaś za usługi CBA fakturę na kwotę 49 200, czyli nagroda za zamknięcie mnie. I dalej była moim adwokatem. Tak. Proszę się odnieść do faktu, że złożyłaś zeznanie przeciwko Tomaszowi Szwejgiertowi, a byłaś jednocześnie jego obrońcą. Jak pogodziłaś to z etyką pracy radcy prawnego, bo ona złożyła to zeznanie przed moim aresztowaniem. Rozumiecie Państwo? Odnieś się do informacji, że twoje dochody ze współpracy z CBA wypłacane na spółki m.in. w Słowacji i Tychach wynosiły 20-30 tysięcy miesięcznie. Proszę odnieść się do zarzutu, że celowo sabotowałaś obronę Tomasza Szwejgierta, aby jak najdłużej pozostawał w areszcie. Brak stanowiska potraktuję jako rezygnację z publikacji twojego stanowiska w naszym materiale. No oczywiście nikt się nie odniósł, zrobiło się wycie. Podobne pytania poszły do prokuratury w Lublinie. Wiecie Państwo, co prokuratura w Lublinie zrobiła? I odniosła się do tego absolutnie. Prokuratura w Lublinie opisała moją sprawę i Janek zapytał się, dlaczego mnie torturowano przez 11 miesięcy i nie dawano mi kontaktu z najbliższymi. Wiecie, co opisała prokuratura w Lublinie? Opisano, że ja miałem zgodę na kontakty telefoniczne z obrońcą, czyli miałem zgodę na kontakty z tą panią, <laughs> która była ich agentką. Rozumiecie? Czyli tak odpisano. I odpisano, że mogłem korespondencyjnie się kontaktować z rodziną. Wiecie Państwo, żaden list nie doszedł. Książka, którą Janek wysłał, książka, której autorem jest Janek i ja, Kamiński, ta, która jest z tyłu, też do mnie nie doszła. Tę książkę dopiero zabrałem po interwencji pana sędziego na sprawie o to, że byłem niedopuszczany do akt. Pan sędzia Gąciarek powiedział, że to jest niebywałe, że ja ani razu nie miałem dostępu do akt. Zresztą do akt mojej sprawy nie miałem dostępu do dzisiaj. Przez Prawie 7 lat, która ta sprawa trwa, rozumiecie? Po tym, po pytaniach do prokuratury, prokuratura wysłała do mnie wezwanie o to, że rozszerzy mi zarzuty. Rozumiecie? Ja tak właśnie teraz patrzę i wiem, że w tych aktach niejawnych, między innymi tej sprawy Pegasusa, jest agentura, która była lokowana wokół mnie. Jest właśnie ta pani mecenas, jeszcze opowiem o innych. Jest ta pani mecenas, która została zawerbowana od 2019 roku. Czyli została zawerbowana w maju, o tym wiemy. I wiecie Państwo, Pegasusa zaczęto obecnie stosować już od lutego. On jeszcze w maju też trwał i w maju też miała miejsce taka sytuacja, że przysłano mi do domu wezwanie dla mojej nieżyjącej córki, która już nie żyje od iluś lat, od 2013 roku. I wiecie Państwo, wezwano jako świadka. Chciano jej poszukiwać w domu i przeszukiwać dom. Ja pojechałem na policję, powiedziałem, żeby się uspokoili, bo sami prowadzili to postępowanie. Moja córka popełniła samobójstwo i żeby zostawili czegoś takiego nie ma potrzeby. No oni to przyjęli do wiadomości i później przyjechało do mnie dwóch policjantów, mówiło, że muszą wejść, muszą sprawdzić. Powiedziałem, że nie wejdą, nie sprawdzą. Zrobiła się z tego dosyć poważna awantura, nie zrozumieli, że ja nie mogę was wpuścić. W domu była matka dziecka, która no nie może się pogodzić do tej pory ze stratą dziecka. Rozumiecie Państwo, jak to jest, prawda? Zostawia to po prostu straszne ślady na psychice. I w tym czasie ta pani mecenas, która się oburzała tym, jak to wygląda, zaczęła współpracować z CBA, z Wąsikiem. Zaczęła współpracować z ludźmi, ze spraw, w których była świadkiem na łamanie przez nich prawa, bo to ona napisała zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, no, w którym ja byłem poszkodowany przeciwko CBA. I wiecie Państwo, i zatrzymano mnie na dzień przed tym, kiedy ta sprawa miała się odbyć, o to, czy bo chcieli ją umorzyć, czy się będzie toczyła, czy nie. Ta pani mecenas napisała bardzo ważny dokument do sądu, po którym ja przedstawiłem dowody, sąd doszedł do wniosku, że należy przyznać ochronę mnie i Jankowi Pińskiemu. My żeśmy ściągnęli dowody, których oni nie zdążyli nam zabrać. Ja ściągnąłem dowody z chmury i w tym kolejnym piśmie z 16 września to było zawiadomienie na popełnienie przestępstwa Wąsika, Kamińskiego, funkcjonariuszy CBA. Ja to Państwu czytałem, ale to też będzie w aktach. W tym czasie ona współpracowała z nim.
I te wszystkie materiały, które ja jej przekazałem, bo tam do tego było mnóstwo załączników, przekazała im. Na szczęście ja odtwarzam te materiały, mam te materiały, mam te dowody. I wiecie Państwo, do tej pory prokuratura w Lublinie prowadzi moją sprawę. Nie mam dostępu do akt. Ta osoba, i tak patrzę, Dorota, ty nagrywałaś moją bliską osobę, z którą jeździłaś na to posiedzenie aresztowe, jeździłaś do więzienia i nagrywałaś, bo tam są meldunki twoje. Bo czekaliście, czy ktoś będzie miał jakieś pieniądze, wyciągnie i te pieniądze byłyby potraktowane, że ja ukrywałem jakieś pieniądze, które miały być przeznaczone na moją obronę. Więcej wymuszałaś na mojej bliskiej osobie jakieś pieniądze. Później bawiłaś się kontaktem, to znaczy nie odbierałaś ode mnie telefonów, nie odbierałaś telefonów, kazałaś zerwać kontakty z Jankiem, manipulowałaś wszystkim. Tak. To wszystko na polecenie CBA. I razem z panią prokurator Siwiec. Mamy na to dowody teraz. I wiecie państwo, ja się dziwię, że w dalszym ciągu prokuratura w Lublinie odpowiada w ten sposób, nie wyciągając konsekwencji wobec tej pani prokurator. Z więzienia wyszedłem już w bardzo złym stanie zdrowia, mam zalecenia lekarzy więziennych. Lekarze więzienni zakazali mnie konwojować pani Siwiec, która chciała to robić, bo chciała mnie przerzucać z więzienia do więzienia. Nie pozwolili pod groźbą zagrożenia życia i zdrowia. W zasadzie to był już wniosek, żeby mnie zwolnić. Ona mówiła, że biegli muszą jeszcze pogłębić ten wniosek. I pogłębiała ten wniosek, a sąd mi nakazał zwolnić. Tak. Nie dopuszczała mnie do żadnych kontaktów z ludźmi ze świata zewnętrznego, z rodziną. No i pisząc, że ja mam możliwość korespondencji, gdzie państwo żaden list nie doszedł. Ja napisałem chyba jeden list, nie doszedł nigdy, bo ten list idzie przez prokuraturę. Prokuratura potrafi trzymać te listy miesiącami. To jest ten cynizm. Ruszyły sprawy przeciwko pani Siwiec, przeciwko doktorowi Kani. No i te sprawy padły, bo ja byłem w areszcie. Nie miałem się jak kontaktować, nie miałem jak się bronić. Dopiero później był drugi pan mecenas. To była ta jedna agentka wokół mnie. Drugi to był wcześniej jeszcze nasz były kolega, dziennikarz Łukasz, tak to określę. Później rzecznik w bardzo ważnej instytucji. Wiecie państwo, po moim pierwszym wyjściu z aresztu To była pierwsza próba podejścia do moich dokumentów, których się boją. Od razu pierwszego wieczora przyjechał do mnie Łukasz, uściskał mnie: Tomku, jak świetnie, słuchaj, ja mam materiały na twoją obronę. Ja ciebie obronię, ty mi daj wszystko to, co masz, ja będę twoim prawnikiem i ja ci pomogę. No, siedzieliśmy, wtedy jeszcze byłem w jakiejś normalnej w miarę formie, napiliśmy się wódki, a on wychodząc położył kopertę na stole i mówi: słuchaj, to jest wdowi grosz, taki mam, to zostawiłem dla ciebie. Ja mówię: nie, nie, zostaw, nie, nie bierz, nie bierz, znaczy nie, nie dawaj mi tego. Tak, zostawił tam 1500 zł. Oddałem to następnego dnia oczywiście. I wiecie Państwo, później okazało się, powiedziano mi: słuchaj, Łukasz został zawerbowany. I wiecie Państwo, rzeczywiście Łukasz twierdził, że nagrał prokuratora Pustelnika, że to jest koronny dowód tego prokuratora, który prowadził śledztwo, które mnie wypuścił. No wiecie Państwo, później okazało się, kim jest Łukasz, co robi. Później jak się zwrócił, jak działał przeciwko mnie, działał przeciwko Jankowi. No, robił różne, różne działania, ewidentnie działając dla PiS-u i dla CBA. Natomiast tym głównym jego wtedy zadaniem było wydębienie ode mnie materiałów. Żebym dał te materiały. No część tych materiałów dostała późniejsza pani, została pani mecenas, prawda? To już dwóch z tej agentury. Tam są jeszcze inne osoby, o których ja wiem i też mi jest przykro. I szczególnie w tym śledztwie od Pegasusa. I to jest dobro wymiaru sprawiedliwości, rozumiecie? Dobro wymiaru sprawiedliwości to jest osaczanie człowieka i jego rodziny przez ludzi, którzy obawiają się odpowiedzialności karnej, agenturą i płacąc im z naszych pieniędzy. No, ja na szczęście z Jankiem zdobyliśmy na to dowody. Mamy dowody no, ze środka CBA, to będzie wielka awantura. W naszej książce też będą dowody jeszcze inne, które pokazują, które ich strasznie bolą. I wiecie Państwo, praktycznie nic się nie zmieniło. Ja rozumiem, że poszło teraz zawiadomienie o przestępstwie. No, ja nie wyobrażam sobie, żeby w procesie karnym była taka możliwość, żeby prokuratura miała swojego obrońcę i w ten sposób postawiła zarzuty i tego obrońcę, który wcześniej zeznawał przeciwko tym funkcjonariuszom CBA, tym samym, z tej samej delegatury katowickiej, przeciwko temu samemu Wąsikowi i Kamińskiemu, nagle od nich bierze pieniądze.
Wiecie Państwo, no prawie nikogo to nie interesuje. Ja muszę toczyć batalię o to, żeby dojść do moich akt niejawnych. No teraz już będą musieli dać, no bo to już mleko się wylało. To ja znam te wszystkie osoby i niektórym jest przykro, ja rozumiem, niektórych zmusili, ale większość się okazała porządnych ludzi. Nie, są takie 4 osoby. Tak. Mnóstwo z moich znajomych. I wiecie Państwo, ta metoda działania, ja już pomijam tę kwestię prawną niedopuszczalną, ale z strony moralnej, przyznam się Państwu, no, ja bardzo lubię historię i bardzo dużo czytałem i o działaniach służb w okresie międzywojennym i po 1945 roku. Wiecie Państwo, no, nie to, że ja bym akurat każdy człowiek przez swój pryzmat traktuje te swoje sprawy jako najważniejsze, ale wydaje mi się, że tak udokumentowanej współpracy obrońcy z ludźmi odpowiedzialnymi za przestępstwa nie było jeszcze. I czekam. Dalej nie mam paszportu. Robią sprawy, starają mi się udowodnić, że jestem zdrowy, jestem bardzo chory. Ja się poddaję publicznej ocenie waszej biegłych. Możecie dostać wszystkie dokumenty. I wiecie Państwo, patrzę na to z taką wyższością moralną do tych łobuzów. Rzeczywiście bardzo dziękuję Wam za reakcję, za pomoc. Nie, gdzieś wypłynęło nazwisko tej pani mecenas. Jest mi szkoda jej córki tylko, natomiast to, że ona mogła jeździć z oszalałą ze strachu o mnie, moją bliską osobą, która wcześniej straciła w takich tragicznych okolicznościach dziecko. Więcej, pozwalała swojemu konkubentowi z CBA pisać do mnie: uważaj, bo druga ci się otruje cyjankiem. I robiła te wszystkie rzeczy. Wiecie Państwo, ja jestem twardy chłop, robiłem różne rzeczy. Do tego by mnie nigdy nikt za żadne pieniądze nie zmusił. Czekam na reakcję pana ministra Bodnara, no, który reagował wcześniej, kiedy był rzecznikiem praw obywatelskich w moich sprawach. Czekam tutaj na tą reakcję. Nie może być tak, że ta sama prokuratura, która zrobiła mi tyle krzywdy i mojej rodzinie, ci sami ludzie decyzyjni tam, nadal mój los jest w ich rękach.
To jest kuriozum. Ja się poddaję temu, bo ja rozumiem, że to jest państwo prawa. Nie będę się ukrywał, nie będę stosował żadnych tutaj wybiegów. Ja po prostu jestem chory, pokazuję wam dokumenty, na ile będę mógł, na tyle będę tu działał. Ale wiecie co, wy jesteście najwyższym sądem, a tych innych co mam w nosie. Nie chcę używać brzydkich słów. Tutaj macie całą prawdę, popartą dokumentami i nikt nie reaguje. Jak widzicie, nie znaleźliśmy się z Jankiem w tych najpierw 200, teraz 400 sprawach łamania prawa. No ale my mówimy i oceniamy pana ministra Bodnara, oceniamy pana ministra Siemoniaka, pana prokuratora Korneluka. No to jak my możemy znaleźć się w tych sprawach? Tu nie o to chodzi, bo wy będziecie później, odejdziecie, będą inni, ale te zasady prawa pozostają. No nie może być tak, że wy zgadzacie się na to, żeby obrońca robił takie rzeczy. A jeżeli chodzi o samą merytorykę tej sprawy, to pamiętajcie, że wy zapominacie o jednym cały czas, nie chcecie słuchać. Przecież ja tam byłem cały czas zadaniowany z CBA. Poszedłem tam z CBA. CBA mi kazało być w tych miejscach i za moich czasów przestępstwa żadnego nie było. Także tak to wygląda i wystarczy ocenić straty tej firmy, o której wy mówicie, wtedy, kiedy ja jeszcze byłem na wolności, kiedy mnie nie było. I to jest koronny dowód i w zasadzie powinien koniec śledztwa na moim kierunku powinien nastąpić. Nie, wy musicie pisać tych paragrafów tyle, zamiast używać tego podstawowego argumentu i boicie się mnie słuchać, bo no jest sprawa na Żoliborzu. Jedna i druga i przeciwko pani mecenas. Nie chcecie tego słuchać, bo musielibyście usłyszeć, że to Sąd Okręgowy w Warszawie powiedział mi, że pani mecenas łamie prawo. Stamtąd to się zaczęło. Bardzo dziękuję Wysoki Sądzie. Całe szczęście, że mamy jeszcze sądy. Dziękuję Państwu za uwagę. Przepraszam, znowu Wam opowiedziałem o tym, ale wiecie co, nie może już tak więcej być, żeby ktokolwiek miał taką sytuację. Naprawdę musi być tak, że jak idziemy do sądu, to musimy mieć tę niepewność. Co sąd orzeknie? W moich przypadkach ja tej niepewności nie miałem. Wiecie, miałem panią sędzię, akcjonariuszkę Telewizji Republika, która nie chciała się wyłączyć. Jej już nie ma. Nie ma już pani prokurator Siwiec, po cichu się z tej sprawy wymeldowała. No, czekam dalej. Ale zarzuty rozszerzyć mi chcą, bo śmieliśmy się pytać, bo pokazujemy tym bandytom z CBA, że są przestępcami i pokażemy im, że trafią nowo oskarżony.
Szkoda, że nie pomaga nam pan minister Bodnar, ani pan prokurator Korneluk. Mam nadzieję, że i zaczną, bo dostali te zawiadomienie z dokumentami. No oczywiście zacznie się potem to, skąd my mamy te dokumenty. Tego nie powiemy wam nigdy, bo to było śledztwo dziennikarskie. Ja akurat wyjąłem z tego śledztwa dziennikarskiego coś, co dotyczyło mnie. Do widzenia Państwu. Kupcie książkę Więzień CBA.